Hello, boss. Bosses. Oh, welcome, welcome. Gramy w Custom Night, a? Ej, ty się poczuwasz leciutko. Synek. Ty się leciutko poczuwasz. Gramy w Custom Night na
To jest Stachu, coś ci pękło. Totem chyba. Nie wiem, serio.
W ogóle już Sylwestra odpalałem. Dobra, obiecałem widzom, że zagram dzisiaj w Custom Nighta. Dlatego gramy w Custom Nighta. Przechodzimy kolejny challenge. O, Boże, jakie to jest głośne. Ultimate Custom Night. O! Witam! Witam w ogóle. Roblox tutorial. Roblox tutorial. Czemu tak słychać? Czemu tak słychać? Gówniane trochę leciutko. Zaraz to ogarniemy. A mnie spróbuję. Ogarniamy challenge'a. Czyli że to. Gramy w challenge, więc go, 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 fucking go, go. Blow, blow, blow. Ej, Boże, święty helpy, happy. Na początku chyba musimy marionetki pilnować. Sprawdzić. Szum jadę trzecie, jak zajebiście. Luz. Jak zajebiście, bo dopiero na trzecim to tam leciutki chujnik, ale...
But he could not choose.
O! Panie. Proszę cię, pan. Helper tu wyskakuje, więc po prostu będę tu patrzył czasami. Cupcake'a tu mamy. Tu nie wnika nic na temperaturkę. Więc po prostu pozostaje nam czekać, tak. Piu. Hello, sir. And tracks. Luz. Nie luzik dla mnie. Tak szczerze full.
He promised them to never leave them.
Trzecia była 20 ileś. O kurwa. Nieźle, nie? Nieźle.
Not anymore.
Kurwa, nieźle, nie? Zapomniałem. Jak ja się w nią kurde patrzę, to ja muszę marionetkę. Kurde, na marionetkę muszę, nie? Muszę marionetkę. Muszę kontrolować marionetkę i Funtime Foxy. To jest mega trudne. Help P. Co przecież na niego nie poświęciłem? Morda. What the fuck? Attention there. Breaks. Okej. Ej, ej, ej. Ej, ej. Spróbujmy tak, o której show me at the pierwsza. No fajnie, także. Pierwsza jest 47 chyba. Pokażemy się 40 na tej kamerze. Aj! Aj, ciup, ciup, ciup. Aj, nie zjabniesz mnie. Nie ma szans. W ogóle nie wiem, czemu ja nie mogę. Tak. Aj.
Don't get distracted.
Coś głupie. Ej, ej.
Uh-oh.
How I fortunate.
Uh-oh.
Oh, how I fortunate.
I know you like to fight, so I'll add to your
I want you. Have your problem. Night. No wciąż has a pet. Ej, marionetka. Marionetka. Kur...
What the fuck, co ja mam z nim robić? Bin ring. What the fuck, co ja mam? Dobra, może uznajmy to tak. Challenge'ek walniemy sobie tu. To było jeszcze ładnie, te barsy to było łatwe. No, chociaż tej Freddy nie był łatwy, no ale no, to już jest mega trudne ogólnie, po prostu bardzo dziękuję, że jedna osoba była? O, dwie osoby były, o. I I'll be your problem to your night. Który musi być aż druga, to jest luz. Mam nadzieję, że mamy taki przedmiot jak No Diddy. Szumia druga. Tak naprawdę się Global Boxika tylko nakręcać. Global Boxy w ogóle, no, tak jakby. Pam. Okej, tylko ten Scrap Trap mi przychodzi. Gdzie on jest? Scrap Trapika chyba jeszcze nie ma nawet. Scrap Trapik jeszcze go nie ma. Jeszcze go nie ma. Jeszcze. Pierwsza to masz pi... Ej, właśnie, bo... Zamknij mordę.
But he could not choose.
Czemu ten spierdzieleniec, nie? Czemu ten spierdzieleniec? Dlaczego ten spierdoleniec, za przeproszeniem? Do chuja wafla. Co to jest? Begging her neck rainbows faster and... On działa tak jak Helpy chyba. On chyba działa tak jak Helpy, obawiam się. Dobra, zagrajmy sobie Patetition.
To jest już trudne. Pro. Box. No nagramy to chyba, musimy, no bro, dla contentu. Czego się nie robi dla contentu. Dobra, sprawdzamy, włączamy tego, zamykamy balon śmiecia. Nakręcamy, patrzymy, na którą mamy być. Mamy być na pierwszą albo drugą. Mamy być na pierwszą, to mamy 45, to jest mega git. Określona godzina musi być 40, muszę coś sekund. Mamy 40 sekund, muszę Scraptrapa pilnować też. Ja go tak nienawidzę, bo się ekran trzęsie cały. Mega na wyczucie grać.
I'm ready for my close-up.
Pierdziele. Dobra.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
I'm gonna Kogo ty mi dodasz może, ty mi powiedz, koleżanko? Jak ona mi doda jakiegoś, na przykład, nie wiem, Balloon Boya. Albo... O dobra, ona mi doda go. Już wiem, jak on działa. Nie wiem, jak on działa. Jak on kurde działa? To jest Funtime Foxy? To jest... Nie, to jest Funtime... To jest któryś z animatroników typu Sister Location. To powinien być... Chyba... To musiało być Circle Bay, push the plush toy from the curtain. Nie wiem, jak to działa. Nie mam kurde pojęcia, jak to działa. Więc nieźle mówiąc. Jak ten wie ktoś, jak różowy bomb działa, taki... Dobra. Berries, berries, attack. Ej, dobra. Ej, dobra. Które musimy się o trzeciej musimy się pokazać. No całkiem spoko. Już ziomek wstał, więc zamykamy. Tu kurde pelek. Czemu sobie wiatrak? Scraptrap chyba on przechodzi po prostu przez, jakby to powiedzieć, wenty chyba. Jakby ktoś mi chciał coś napisać, czy jak działa. Na przykład Didi chyba mi dodaje animatroniki. Po prostu.
I jak różowy bonbon działa. To wiem. Nie wiem jak music. On chyba nie lubi. Ja Didi. Ja Didi. No ja Didi. Nie, nie, nie. Nie! Oh, fuck you. Stay hard. Leciutko byś mogła zamknąć mordę. Bardzo bym ci prosił. Pół tonu niżej, jakby to moja nauczycielka powiedziała. Pół tonu, kurde, niżej. Przepraszam. Po prostu się poczułem za bardzo. Kurde, no powiem, że zapominam o tej marionetce w pytę, nie? Trójeczka, no fajnie. To spierdzielę pewnie, nie? Nie, nie działa to. Nie działa to. Nie działa to, no hell no. Jest! A tu też możemy nacisnąć? Nie. Po co? Ej, dobra. Proszę, no. Kurde, ten Scrap Trap. No. Dobra, może Nightmares Attack, może coś takiego. Patetyczne, no. Dobra, about the presents of the keep the Christmas Day. I believe I can. O kurde, dobra, ej, show me. Na czwartej? LOL. Nie mam tego detalu. To jest Springtrap. To jest kurde Springtrap.
Don't get distracted.
I to jest kurde Springtrap. Fajny easter egg. Bo jakby ktoś nie wiedział, Springtrap jest leciutko funny. To jest tak trochę takim debilem, że się zaczask. To jest w ogóle jego fanart. Co jest? Fajnie to jest.
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Czym to się różni?
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see.
Okej. Właśnie ten debil mi
Try not to nudge or press against inside the suit.
głosy wydaje. Nic on nie robi.
Do not touch the spring locks at any time.
Patrz, no Springtrap.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Kurde, bo jestem głupi.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience. As always, if there is ever an emergency, please go to the designated. Every location is built with one extra room that is not included in the
Myślisz, że ja to przeżyję? Autentycznie nie wiem. Ja jestem chyba też autystyczny. Nie, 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 to jest niemożliwe, to jest kurde niemożliwe, no. To jest kurde niemożliwe. To jest kurde niemożliwe, no jak to nie Funtime Foxy, nie. To jest kurde bele. Funtime Foxy. Funtime Foxy, nie. Nie znam, nie znam po prostu. Walony Funtime Foxy, nie. Gdyby nie ten Funtime Foxy, to by było zajebiście po prostu. To życie by mi się stało lepsze, przysięgam wam. Szumia D3, no to już nie jest nic nowego generalnie. Musimy teraz Music Boxa tylko wykierować. Okej. Spalimy sobie tego bambina. Mute Kyle. Mhm. Dobra, mogę w wolnym czasie po prostu mogę zrobić tak.
Uh-oh, how unfortunate.
Nie!
Uh-oh, how unfortunate.
Nie, szmato bita.
I know how much you will add a new problem to your night.
Szmato bita. <laughs> Kogo ona mi dała? No kurde, nie mam pojęcia, kogo ona mi dała, ta idiotka, no. Ona mi dała pewnie jakiegoś Springtrapa, albo kurde, jakieś gówno inne. Nie, ty mi nie dałeś Springtrapa. Ci kurde, no zlitowałeś.
Now I will tell you a story.
You fucking care about the presents, all the meat a Christmas day. I just closed and closed my eyes. Boring queues forever long. No, I wish that you, oh baby, all I want for Christmas is you, baby. 2:20 chyba jest. I don't care about the present, opening a Christmas date. I don't need about the Christmas. There is just something I need. Shut up, I don't care about the presents, opening the Christmas date. I don't need about the presents. 40 musimy się chyba pojawić u niej. 40, tam 3 minuty. No nieźle, kurde, no jest. Fuck you.
But he could not choose.
Kurwa, to jest about, kurwa, kurde. Kurde, belek. Dobra, powiem szczerze, że nie przemyślałem tego, że wyskoczy mi tu walony, pieprzony w dupę Helpy. Dobra, może to było jakby... Dobra, jakby okej, PT2 last Friday night, Kelpie table, take talks, any different in the dark. Creepy Crabble. Creepy Crabble, okej, marionetka mamy tutaj. Withered Bonnie, to jest po prostu jakby well, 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 well. I mamy Springtrapa. To jest pewnie on będzie mi blokować po prostu kamerę. Nie no, to jest całkiem git. Możemy chyba to sobie zrobić. Dobra, lecimy na Duck System i nakręcamy Music Boxa. A tu też nie działa, tylko tu działa. Okej, mordo.
He promised
Ja. Wyluzujcie. Being losing. Czy jakby pełny luz, nie?
Uh-oh.
How I fortunate.
Uh-oh.
Zamknij mordę, hej. I'm gonna do.
You a sneaky thing.
Jestem głupi, jestem głupi. Jestem głupi, jestem kurde głupi. Jestem głupi, yes, I got. Fuck you. Stay hard. Challenge, nie, challenge, nie. Ogólnie to tylko przeszedłem, malutko przeszedłem. Ogólnie mega malutko przeszedłem, nie? Mega malutko. And I'm gonna do it them. I'm calling your problem to your hate. I'm gonna do a sneaky drink and I call your problems in your needs. Springtrap. Old Friends House 1, House 2, House 3. Wiecie co? Dzielę to, dzielę to. Dobra, to Freddy, to Freddy, to Freddy, to Freddy, to Freddy. Próba. Zamknij pizdę. Kto nas kurde pierwsze jumpscaruje? Nas pierwsze jumpscarowała. Kurwa, ale to Freddy przecież, to Freddy, bro, to Freddy, nie? Jakby bro, to Freddy, ona, o kurde, no to. Dawaj na jedynkę próbujemy to przejść. Nie wiem, jak połowa rzeczy działa, ale spoko, możemy.
Now I will tell you. Now I will tell you a story.
Właśnie, kurde. Pamiętaj. Sam. I'm gonna do and sneak. Ej, ej.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh,
Nie masz co mi dodawać, co?
Fortunate.
Nie masz co?
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Nie, teraz proszę, proszę. No, nie, Shadow. Shadow Bonnie. Shadow Bonnie. What the fucker? Shadow Bonnie. What the fuck? What the fuck? Shadow Bonnie tam był. Shadow Bonnie tam był. Shadow Bonnie tam był. What the hell? Shadow, czekaj. Shadow Bonnie, nie, A. Na w Ultimate Custom Night G. A secret animatronic in the custom night. Didi. Okej. Shadow Bonnie. No to był secret, nie? Jakby bro. No Shadow Bonnie miałem, no. Miałem Shadow Bonniego. Nie, Bled, Bomb. Okej, jakby ten Shadow Bonnie nic chyba nie robi, po prostu się na ciebie patrzy jak idiota. Rozumiem. Secret Animatronic po prostu i znika. Luz, jakby. W ogóle nie wiem, czemu mi to też zastanawia. Jakim prawem Shadow Bonnie jakby ma sylwetkę Toy Bonniego w Beracie? To nie ma sensu. To nie ma sensu. What the fuck up?
Dobra, już mniej więcej rozumiem, o co chodzi w tej grze. Play Fredbear Family Diner. O kurczaki, kurczaki pieczone, spokój. Ty mała pało ruda, tempa w dupę. Tempa w dupę, nie odzywaj się do mnie, pedał. Tempa fajo. Tempa w kosiaro. Mogę wszystkiego najlepszego z Sylwestra, nie? Bo Sylwester jest. Welcome każdego, kto ma Sylwester. Teraz zostawię suba. I lajka. Bo tylko ja. Dobra, tego streama już kończymy. Niestety był taki krótki, dlatego bo mam Sylwestra.